Rakiety natowskie w Turcji, prawda? Także Rosjanie zrobili tylko to samo, a nawiasem mówiąc, żeby on zwinął te, że Związek Radziecki zwinął te na Kubie, to ten musiał zwinąć te w Turcji, prawda? No, także tak to wyglądało. No i Kennedy miał ogromne problemy z kręgosłupem, ogromny ból kręgosłupa i zażywał takie na to takie końskie leki, prawda? Końskie dawki. I te leki miały taki efekt uboczny, ogromne podniesienie libido, więc on cały czas chciał z paniami ten teges. No i ponieważ on był popularny i przystojny, to chociaż niski, ale fajny uśmiech miał i takie inteligentnie blisko osadzone oczy, tak. Nawiasem mówiąc, Jackie Kennedy i on wyglądali zabawnie na zdjęciach, bo ona miała oczy jak ryba po obu stronach, on miał tak bardzo blisko. No ale i tak, ponieważ to lewicowa prasa i tak uważała za najelegantszą parą. No i on rzeczywiście wyglądał ciekawie i robiono, ona trochę gorzej, i robiono takie, ale szykowna była, więc robiono takie różne, no miał te groupies swoje, tak? One przychodziły po to, żeby prezydent miał zaszczyt je spożyć, prawda? I tam stąd są te w ogóle mroczne różne opowieści, typu tam morderstwo w Białym Domu, bo tam oczywiście Kennedy raczej nikogo nie kropnął podczas tych schadzek, ale mógł i to było wszystko takie trochę gangsterskie, więc takie ciemne, szare, więc Kennedy był człowiekiem, który nadużywał kobiet jak najbardziej i prawdopodobnie podawał im też narkotyki i tak dalej. Także to są bardzo takie mroczne rzeczy. Natomiast Trump, no cóż, obraził jedną dziennikarkę, która się nazywa coś tam O'Donnell, nie pamiętam. Okay, nie pamiętam. Rosie O'Donnell, która mówiła okropne rzeczy o jego synu, tym najmłodszym, żeby było ciekawie, tym dzieciaku, tym baronie. I no to tyle, nie? I fałszywe oskarżenia. Aha, jedną kobietę rzeczywiście przekupił hush money. Tak jak zresztą Clinton przekupił ze dwie kobiety hush money tak zwane, czyli takie uciszające pieniądze. Czyli generalnie zarówno Bill Clinton, jak i Donald Trump, owszem, mieli takie, jak to się mówi, predatory characteristics, takie drapieżne cechy męskie wobec kobiet, ale to drobiazgi w sumie przy Kennedy. Także nie wiem, no ale kobiety czy znają historię, no mężczyźni też nie znają historii, także to mnie rozśmieszyło trochę z tym Kennedym i Trumpem. I było jeszcze o tym, że ludzie też nie wiedzą, że jest wymóg taki, że według konstytucji debatę musi przeprowadzić publiczna telewizja, więc to nie jest jakaś fanaberia Dudy, że on przyjdzie do publicznej, a nie przyjdzie gdzieś indziej. Oczywiście, że mu to jest na rękę, ale to nie jest fanaberia. No i tam mówiono o tym, że TVN powinien zrealizować taką dyskusję. Oczywiście Duda by oczywiście nie przyszedł, ale byłby Trzaskowski, gadałby z pustym krzesłem i dobrze by to wyszło. To raczej Trzaskowski unikał dyskusji z Dudą, ale zostawiając to nawet to TVN się na debatę nie zdecydował, dlatego że przeciętny serial, zwłaszcza w pierwszej turze, bo na przykład czemu nie zorganizował pierwszej tury, także TVN. Mógłby, nic nie stoi na przeszkodzie, większość by pewnie przyszła, żeby pokazać swoje gęby. A no i ci, co by nie chcieli, też by przyszli, żeby nie było tak, że tamci pokazują, tamci nie. Ale TVN zdecydował, że pierwszej tury nie wyświetli, bo to mała oglądalność jest. Większa oglądalność to pierwszy lepszy jakiś tam serial, jakaś tam Donna Rosita czy coś tam, czy jakieś inne M jak miłość, nie wiem, nie oglądam telewizji, bo to są głupoty. No i że to ma większą oglądalność niż taka debata, nie? No, a więc drugiej może też z tego powodu nie pokazał, ja nie wiem. Nie wiem. No, nie wiem, jak to w końcu było, ale jeżeli pierwszej z powodów finansowych nie pokazał, to jest tak jakoś tak, no nie wiem. No w każdym razie Duda był pracowitszy i nawet mimo braku poparcia swojej partii nawet wygrał właściwie. Nie? Jedna ważna pisowska postać, jaka mu pomagała, to premier, który jest chyba osobiście jego kumplem, więc Morawiecki, więc może to wynikać z tego, że ten uścisk, bo na Dudę się mówi długopis, ale tak naprawdę on zawetował więcej ustaw niż Komorowski, to tak mniej więcej dwa razy więcej, kilkanaście wobec kilku. To nie duże liczby, ale mimo wszystko. I to w tym kilka takich najdroższych PiSowi. <laughs> Także Kaczyński trochę musiał popuścić ten ucisk na